Siema, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przeanalizujemy sobie wczorajsze mecze Ligi Europy. Zapraszam do oglądania. Dobra, zaczynamy. Pierwszym meczem jest Arsenal kontra Valencia. Arsenal zwyciężył ten mecz trzy do jednego. W pierwszej rundzie grał u siebie, a następny będzie rozgrywał na stadionie Walencji. Pierwszą bramkę dla Walencji po asyście Rodrigo y, w jedenastej minucie strzelił Diakhaby. W osiemnastej minucie po as asyście Aubameyanga yy, dla Arsenalu strzelił Lacazette. W dwudziestej szóstej po asyście Xhaka kolejny raz Lacazette. No i w doliczonym czasie dziewięćdziesiątej minucie Premier League Aubameyang strzela, strzelił bramkę na trzy do jednego po asyście Kolasinicia. Zobaczmy tutaj jeszcze statystyki. Posiadanie piłki Walencja czterdzieści dwa, a Arsenal pięćdziesiąt osiem. Sytuacje bramkowe Arsenal czternaście, a Walencja dziesięć. Strzał na bramkę Arsenal sześć, Walencja trzy. Strzały niecelne Arsenal cztery, Walencja cztery. No i tutaj już resztę statystyk. Dobra. Składy. Skład Arsenalu w bramce Czech, w obronie Kolasinac, Kościelny, Sokratis, Mustafi, w pomoc Xhaka, Guendouzi, na prawej pomocy Nielsen, na lewej Aubameyang, w środku S P O Ozil, no i na ataku Lacazette. Skład Walencji w bramce Neto, w obronie Piccini, Garay, Gabriel, Diakhaby, Gaia, w pomocy Soler, Parejo, Gonzaglia, West i na ataku Rodrigo. Zobaczmy tutaj jeszcze wiadomości. Arsenal zaczął źle, skończył w świetnym stylu, ale jest bliżej awansu. No zobaczymy w, w drugiej rundzie, czy uda się Arsenalowi przejść do finału Ligi Europy. Drugim meczem jest Frankfurt pomiędzy Chelsea Londyn. W tym meczu był, było jeden do jednego. Pierwszą bramkę dla Frankfurtu zdobył w dwudziestej trzeciej minucie Jovic po asyście Kostić. W czterdziestej piątej minucie bramkę dla Chelsea zdobył Lous Pedro po asyście Loftus-Cheek. Zobaczmy tutaj jeszcze statystyki. Posiadanie piłki Chelsea sześćdziesiąt cztery, Frankfurt trzydzieści sześć. Sytuacje bramkowe Chelsea szesnaście, Frankfurt pięć. Strzały na bramkę Chelsea pięć, Frankfurt jeden. Strzały niecelne Chelsea sześć, a Frankfurt dwa. No tutaj miażdżące y, statystyki Chelsea. Zobaczmy składy. Skład Frankfurtu w bramce Trapp, w obronie Falette, Hinteregger, Abraham, w pomocy Kostic, Hasebe, Fernandez, De Costa. Y, Gacinowicz, Roden, no i na ataku Jovic. Zobaczmy skład tutaj Chelsea Londyn: w bramce Arrizabalaga, w obronie Azpilicueta, Luiz, Christensen, Emerson, w pomocy Kante, Jorginho, Loftus-Cheek, na prawej pomocy Pedro, na lewej Willian, na środku Olivier Giroud. Zobaczmy jeszcze tutaj wiadomości. Eintracht zaskoczył Chelsea, Anglicy, Anglicy faworytem przed rewanżem. No, zobaczymy, co, dru- co w drugiej rundzie pokaże Chelsea. Z tej strony to wszystko. Jeśli Wam się podobał, podobał taki odcinek z tych z takich meczów, podsumowań meczów, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, a ja Was żegnam. Cześć!